Tak dokładnie, siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy dosyć... nie wiadomo, w których regionach mapy jesteśmy, bo jesteśmy prawie pod koń- na końcu mapy, czyli tutaj na polu numer siedemnaście, co nie? No i dzisiaj będzie akcja wykopki buraków cukrowych. W międzyczasie tu powinni pracownicy sobie jeździć, tu natomiast puszczam sobie pracownika, żeby mi jeździł z tym, z agregatem. Tu akurat pracownik skończył żniwa soi na tym polu i tu pracownik mi dojechał. Napiszcie hashtag rogale, ja wam przypnę serduszko i przygotujcie sobie do tego odcinka rogaliki. No i co? Klasik na szybkiego wzięty. O, tu jeszcze muszę skończyć żniwa soi. To akurat w kolejnym odcinku będziemy kończyli. I co? I zaczynamy tą kampanię i czekajcie, tu jest tak. O, i tu się tak powinno jeździć w burakach. O. Tak się powinno jeździć, więc tak sobie użyjemy tego trybu, ale nie, nie, nie. No niestety robię omijaka. W ogóle pierwszy raz z tej funkcji w farmingu korzystam. Ona była, ale zapomniałem jej, z niej korzystać. A w kolejnym odcinku na tym polu będzie ten. Akcja obornik. Tam, jak widać w tle jest wywieziony ten obornik, ale... No ale... No sporo tych buraków będzie, ja tu ledwie jeden przejazd przejechałem i mam prawie sześćdziesiąt procent. Wiecie co, widzowie, ja będę korzystać z tego normalnego trybu, bo ja tu więcej omijaków zrobię. O, w końcu można sobie wyleżeć, poleżeć na swoim foteliku gamingowym. Huzaro. O! Spać mi się chce, widzowie. Tylko nie wiem, jaki rozrzutnik by sobie tu wypożyczyć. Bo jest dużo rozrzutników.
O, Strautmana sobie wypożyczymy. I będziemy, spytacie Michał, czym go będziesz ciągać? Nie wiem. Czymś go będziemy ciągali, co nie? O, Strout Samsona możemy wziąć sobie na testy. Samson mi się podoba. Nie ten Samson, tylko o ten Samson. Piękny Samson. Albo Hawa, Hawę. Też ładny rozrzutnik. Albo tego Brandnera, ale Brandnera, Brandner jest za mały. Zobaczycie w kolejnym odcinku, w kolejnym odcinku, jaki będziecie, będziemy robić w sumie. No a to jak widać przed kombajnem piękna kubka obornika. Oczywiście jeszcze będę musiał wywieźć, ale to dopiero sobie załaduję na gospie i przyjadę tu. Tylko nie wiem, czy mi tego obornika starczy na to pole. Bo tu jest, czekajcie, dwadzieścia dwie i pół tony, pięćset dodać pięćset to jest tysiąc, jeden dalej. Yy, jeden dalej, czyli dwadzieścia trzy, dwadzieścia, dwadzieścia, czterdzieści pięć ton plus dwanaście i pół. dwanaście ileś tam było, nie wiem. dwanaście dziewięćset? No, dwanaście dziewięćset. Yy, czyli yy, sześć, osiemdziesiąt, czterdzieści. Koło pięćdziesięciu ton tu jest. No, szybka matma, okej. czterdzieści pięć, dziewięćset, dziewięć, czterdzieści pięć, dziewięćset, dodać dwanaście, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt osiem ton tu jest wywiezione. No, plus tam dziewięć? Czekajcie. Plus dziewięć ileś. To czyli nie jestem ułomny z matmy. Dobra, szybko, szybko. No i tu jajka też na sprzedaż. Plus osiemset, osiem tysięcy osiemset, czyli koło sześćdziesięciu, sześćdziesiąt parę ton. Eee, osiemset czterdzieści, czyli to będzie... Kurde, jestem słaby z matmy, ja mam chyba dwójkę na koniec. Ech, tyle dobrego, że z polskiego szóstkę na koniec mam. Mega fajnie, robi wrażenie. Nie no, ale dobra, sześćdziesiąt, dziewięćset. No tak jak mówię, koło sześćdziesięciu ton tu będzie. Oczywiście.
Ale to pięknie wygląda. Jeszcze przy tym skupie, Boże, to pole jest mega piękne. Bo innego... Co jest grane? Bo innego pola nie mogłem kupić, a ja to pole kupywałem na odcinku? Chyba tak, kupywałem na odcinku. Chyba na tej zimowej sprzedaży, wiecie, na której. Na tej, co kupywaliśmy to pole. Bo to zostało razem z tym polem zakupionym. Na odcinku było kupywane. Ale już mamy pierwszy pełny zbiornik. A tu się mieści koło... Trzy, nie, równe trzydzieści ton tu się mieści. Dobra. Chciałem sobie na hałdę sypać, ale mi się nie chce na hałdę sypać. A jeszcze poza odcinkiem muszę soję wywieźć, dobra. Soję to tam na luzie. Bo tu czekajcie, jeszcze tam z, z Triona odebrać. Z John Deere'a będą jeszcze dwa zbiorniki z Case'a. Koło stu ton ten, koło stu ton będzie tej soi. No plus do tego sprzedane warzywa plus buraki cukrowe. Bo tych buraków będzie troszeczkę. Jak tu dwa razy tu od miedzy. Raz tu to trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, siedem przejazdów i jest pełny, dobra. Poza odcinkiem sobie będę kończyć tą akcję. I wypożyczyłem teraz tą mniejszą ropę. Bo ja tą dużą to bym, to bym więcej bym stracił czasu jeżdżąc do niej niż kopać, co nie? A tą jednak jest mniejsza, ale szybko się wyładowuje. A chciałem tego Grimmę wziąć, gdzie on jest tu? O. Tylko nie wiem, ile on ma me metrów. trzydzieści cztery, trzydzieści cztery tony to waży? Ja pierniczę. Panowie, tak to nie robimy. Chłopaki. Dobra, i teraz jak tu się wciąć, żeby wyrównać sobie? Chyba tu. Kurde. Czy to będzie dobrze? Nie no, powinno być dobrze.
Jaramy sobie blanta, lecimy po afterach, po spana, po afterta. No, więc tą prawą część będę kończyć poza odcinkiem, a tą tu sobie trochę pokopiemy na odcinku. No wiecie, żeby jak najwięcej na odcinku zrobić, a mniej zrobić poza odcinkiem, bo tu już chyba około stu godzin na tym save'ie wchodzi. Czajcie to od czerwca, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad. O kurde, jeszcze grudzień, to w grudniu tak pod sto pięćdziesiąt godzin już będzie. No to tak pod trzysta czterysta godzin będzie na tym save'ie. Co nie, bo jeszcze dużo pól przed nami do wykupienia. Teraz walczę o tamte dwa pola przy skupie i to tutaj. Czyli o pole numer dwadzieścia i dwadzieścia jeden, bo one są mega fajne. Ale nie wiadomo jak koło fortuny zadecyduje, bo jeszcze na wiosnę chcę kupić nowy ciągnik oraz rozpocząć hodowlę owiec. A świnie później rozpocząć jakoś, kilka dni później. No się przygotować trochę do tej hodowli świń, jakieś ziemniaczki tam sobie zasadzić, buraczki, o buraki sobie, nie no, buraków akurat sobie nie zostawiam, wszystko sprzedaję. Kurde, muszę teraz uważać, żeby nie zrobić tego błędu, żeby nie było tak, że my ten, widzowie, że my normalnie będzie, będzie trzeba przyczepami wozić buraki ze skupu, co nie, bo pociąg nie będzie chciał sprzedawać, co nie, bo raz, ja raz tak miałem. Ale na szczęście wiedziałem, o co chodzi i naprawiłem to. Ale jak widzę, to mało zostało. No bym może mógł robić cięcia, ale cięcia by mi nic nie dało, co nie? No ale tu też będzie sporo zawijasów na tym polu. A jak się wkurzę, to gnojowice jeszcze tu pyknę na wiosnę, trochę gnoju rozrzucę i będzie miód malina, co nie? Miód malina. Ło. Normalnie miód, miód. Ja nie lubię na przykład miodu, ale ten... A jeszcze pszczoły trzeba zacząć hodować. No właśnie, miodzik, panowie, miodzik trzeba zacząć. Kurde, może bym jeszcze poleciał wysypać przyczepy? Albo nie, do pełna się uzupełnię i polecę, bo ja skup mam tu blisko, to wiecie. To będzie luz i ja się w, między, w międzyczasie się napiję. Ach, nie ma jak to muszwia ustronianka.
Z magnezem i z jakimiś tam innymi dziadostwami. Z wapniem. Ue, węglem aktywnym, który powoduje ciążę u kobiet. Nie wiem, akurat tego nie słuchajcie, co ja mówię, ok? Ach, można sobie nogi oprzeć, pięknie, ładnie. Ale do świąt, jak mówiłem, że się nie uda skończyć tej serii, bo już my mamy połowę listopada, jedenastego listopada. No i dlatego przygotujcie sobie rogaliki do tego odcinka. I co jeszcze? No na pewno do nowego roku nie uda nam się tego skończyć. No do pół roku. No rozumiem tam serię w dwa trzy lata, co nie? Ale ta seri-, ta seria to tak nie będzie, wiecie, bo miała być tylko w weekendy, ale minus te w weekendy, to byśmy dopiero chyba byli na, na sierpniu i jeszcze robili rozlewanie gnojowicy, a tak my już jesteśmy trochę dalej z robotą. Więc luz. Mam luz na bani. Deutz-Fahrkiem sobie w kolejnym odcinku będziemy działali. Bo Deutz-Fahr lata w przyczepach, Klasik w przyczepach, Masej w talerzówce i J C B w agregacie. Kurde, no muszę kupić tego jelenia w końcu. Żeby mieć piąty ciągnik już, bo ja na cztery ciągniki się nie wyrabiam. Albo kupić jeszcze dwa, ale teraz też drugi do J C B. Bo sam J C B nie wyrabia, co nie? A jakby kupić Fendta dziewięćset, dziewięćset dwadzieścia sześć, czy tam dziewięćset dwadzieścia dziewięć, nie wiem, to by było fajnie, co nie? Ale pomału będziemy się żegnali. Ale jak patrzę, to kilka minut po odcinku i będę miał koniec. E, to sobie pracownika puszczę, niech mi dokończy wykopki, a ja będę kończyć żniwa, co nie? Które mam pozaczynane. I co? Wyślijcie ten film do znajomych, aby dali subika, bo mało brakuje. I co? Będziemy się pom-, I co? Trzymajcie się i narazka. Cześć!